Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony Beret Bierut i nagrywamy dzisiaj Minecraft drugą część. Tutaj jest mój kolega Adiipr0. Tutaj Steve. Siema, siema, siema. No. To chodź za mną. Muszę się z tobą podzielić czymś. Nie zapomnijcie zostawiać łapki w górę, subskrypcji, żeby być na bieżąco z dzwoneczkiem. Wbijajcie na kanał Adiipr0. To jest jego nick pokazany. <laughs> Dobra, chodź. Jedzenie przepalę, żeby było. Dobra. Dobra, co ci mogę dać? Dam ci trochę kobla. Kurde, dobra. Masz. I już ci zaraz wyrzucę. Masz. I patyki ci dać? Mam drewno akacjowe. Masz. Dobra. Ja tu... A jeszcze łóżka trzeba dwa. O nie, ty łóżka trzeba dwa. A ja mam dwie wełny tylko. Ty poczekaj, ja zaraz... Jest owca! Dobra, jesteśmy uratowani. Masz jeszcze trochę drewna? Chyba masz, co nie? Czekaj. Szkieleta słyszę. Daj drewno. Potrzebuję. O, jest, dzięki. Szkieleta słyszę, tylko nie wiem, gdzie on jest. Dobra, nieważne. Trzeba zrobić łóżko. Crafting. Ty tam coś zbieraj. Dobra, jeszcze wełna. Wbijajcie też na kanał .1234. On też tam nagrywa odcinki. Jemu też zostawcie subskrypcję. Adi, gdzie ty jesteś? Daj do łóżka. Chodź tutaj. Znaczy, to trochę dziwnie zabrzmiało. Chodź tutaj się przespać. Dobra, jesteśmy. Creeper tam jest. Poczekaj, ja go zastrzelę łukiem. Dobra, poszedł. Tu jest pająk. Dobra, przyda mi się na pewno. Chodź tu, no. Dawaj na solo. Creeper wybuchł. Może mi się nic nie stało. Ty tam gdzieś jesteś w kopalni. Dam ci trochę jedzenia.
Masz kilof jakiś? Gdzie ty jesteś? O, tutaj coś. O, chcesz kilof? A nie, ty masz już. No i git. Dobra. Ja chyba zrobię łódkę. Dwie łódki bardzo się przydadzą, żeby wyruszyć na wyprawę, bo nie chcę mieszkać na tej wyspie. Jest pająk kolejny. Dobra, jest nić. Dwie nici mam. Sieć, nić, nieważne. Linka, o. Dobra, dwie owce są. Jedzenie się przyda. Ja, Adi, zaraz wrócę. Ja idę na ten. Poszukać jakieś drewno. Drzewa jakieś, bo potrzeba. Tam coś widziałem. To nie statyw. Dobra, nie, bo zaraz się utopię. O, jest tutaj, o. O nie. No nie. Topię się. Dobra. Ostatni. Co to? Aha, delfiny. Ostatnio tutaj byłem. Znaczy no, ostatnio, no, w pierwszej części. W wielkim powrocie do Minecrafta. No i tam są drzewa, no, wiadomo. I trzcina tu jest. Kurde, a nie, dobra, ja mam. Myślałem, że nie mam tej siekiery. Tylko drewnianą. Przyda się zrobić jakąś kamienną na przykład. Dobra. Ile mam? 12 drewna, a to wystarczy. Dobrze, nie, ja mam dużo pochodni. Na szczęście, bo węgiel znalazłem. Jak się tam idzie? Gdzie ty jesteś w ogóle? Dobra, już idę do ciebie tam. Zrobimy łódki i wyruszymy w wielką podróż.
Dobra, już wracam. Co to jest? U. Jakaś jaskinia. No dobra. Nic nie ma ciekawego. Dobra, ty tam gdzieś jesteś na powierzchni. Już idę tam do ciebie. O! Ty! Piątka! Szacun za Irona. Dużo jedzenia. Starczy nam jak nic. Dobra. Łódki. Łódkę trzeba robić. Dwie łódki. O, prawie stak. Dobra. O, mam żelazo. Ty. Enderman. Szybko. Muszę go zabić. Przyda się enderperła. O, siema. Gdzie ty jesteś? Tutaj. O! Walka na śmierć i życie. No chodź tutaj, dawaj na solówkę. <gasps> O nie! Zabił mnie. Szybko rzeczy muszę pozbierać. No dawaj, dawaj, chodź tu. No chodź tutaj. Zostaw moje rzeczy. Kurde no. No, nie kucaj. A, jest. No i co, dostałem coś? No nic mi nie wyrzucił. Jaki typ? Dzięki za żelazo. Ile mam? Dwa. Co ty robisz? O! Czy jednak coś wyrzucił. Daj. Dzięki. Dobra, <laughs> musimy pozbierać te rzeczy. Co ja miałem robić? Aha. Niepotrzebnie szedłem na bójkę. Dobra, łódki. Dwie łódki trzeba zrobić. Mam tą łódkę? Mam. Dobra. Chodź tutaj. Adi, gdzie ty jesteś? O, masz łódkę. Masz. Dobra, trzeba pozbierać te rzeczy. Czekaj, ja to wezmę. Skrzynię.
O, tu jest 10 żelaza. Dobra, nie potrzebuję. Nie potrzebuję, nie potrzebuję. Owoce kakaowca. To ja wezmę tą. Wezmę piecyk. No kurczę, no po co mi te owoce kakaowca? Poczekaj, ja ci coś oddam. Chcesz dirta trochę? Poczekaj, już ci daję. I wełnę ci dam. Będziemy mieli zapasowe łóżko. Już ci wyrzucam. Dobra, jest. Ej, gdzieś. Dobra. Chcesz, dam ci jedzenie. O, masz. Jeszcze ci trochę dam. O, łóżko. Zaraz wezmę. Dobra, to chodź. Wyruszamy w tamtą stronę. To jak ja mam tu? O, jest, wejść. O nie, co to jest? Chodź za mną, płyniemy. Jesteś tu? A, o ty. No dobra, chodź, płyniemy. Kurde. Siema, jesteś w mojej łódce. O, płyniemy. Kurde, no. Nie umiem sterować łódką. Pomocy. O. Dobra, jakoś idzie. Fajnie było, jakbym znalazł jakiś statek za nim. By były tam skarby jakieś, jedzenie. No nie ma. Dobra, lagi tu są. O, jest jakaś wyspa. O. Nie wiem, wchodzimy na nią? Dobra, nie. Musimy znaleźć jakąś polanę wielką.
Kolejna wyspa. <gasps> Tu był krzyż. Przez chwilę widziałem. Czy to oznacza, że tu jest link? Link, link, link. Tam coś jest. No dobra, widziałem topionego, topielca widziałem z trójzębem. Jest tutaj coś. Może tutaj wyjdziemy, prześpimy się. Dobra. Nie, ja nie ogarniam. Tutaj jest... Dobra, jesteśmy uratowani. Znaczy nie za bardzo, bo ja sterować nie umiem i nie wyjdziemy z tego. Dobra, weź łódkę. Dobra, ja robię parkura. Chociaż parkurowcem nie jestem. No dobra, po co ja w ogóle tam kopię, jak tu mam schody zrobione. O nie, dobra. No, ta wyspa nie jest za wielka, ale na razie będziemy musieli tutaj zamieszkać. No dobra, jesteśmy. Zaraz wyruszymy. Może tu coś będzie fajnego. Na pewno tu nie będziemy mieszkać, bo to nie chce mi się na wyspie mieszkać. To jest w sumie gorsze niż było wcześniej. Tam coś widać, ale to chyba też jest małe. Piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym dalej nagrywał z Adim, czy odcinki wam się podobają. A my co? Wyruszamy w dalszą podróż? <laughs> Jak to dziwnie wygląda. <laughs> Co to jest? <laughs> Padaczki dostał. Dobra, chodź. Masz łódkę, postaw. Gdzie ty jesteś? Dobra, tu. O! O nie. Jesteś?
<laughs> Co? Dobra, jesteś już. Płyniemy. <laughs> Dobra. No, nie da się tym sterować w ogóle. No, déjà vu będę robił. No. Tu jest kanion. Bąbelki tu są. Wysiadam z łódki? Dobra, nie. Może kiedyś znajdziemy jakiś też. Chociaż... <gasps> Tu jest... O nie, patrz, co znalazłem. Widzisz tutaj? To jest świątynia ta podwodna. Kurde, ty czemu... Aha, dobra, okej. To chodź, płyniemy. Na tą wyspę, chodź za mną. Ojo, jakie to jest piękne. Patrzcie na to, przyjrzyjcie się. Kurde, lagi trochę. O. Co, chyba będziemy kończyć odcinek ten. Nie zapomnij zostawić łapek w górę, subskrypcji, żeby być na bieżąco. A my co, żegnamy się. Pa, pa!